Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Zmierzamy oczywiście dalej w naszym kolejnym i ostatnim już akcie, czyli akcie Północ, który jest częścią dodatku Ragnarok. Witam serdecznie już w drugim materiale chyba z tego aktu, no i bez przedłużania lecimy, ponieważ sam akt jest naprawdę długi i wiele, wiele będzie się działo. A jak na razie jesteśmy jeszcze w Grecji, ponieważ ten akt zaczynaliśmy w Grecji i w poprzednim odcinku ogólnie byliśmy w Koryncie, czyli dużym greckim mieście. Pokonaliśmy również bossa pierwszego w tym akcie, jak i również, można powiedzieć, mini-bossa, ponieważ jeśli chodzi o ten akt tutaj, z tym bywa naprawdę różnie, że mamy wiele bossów, mini-bossów. Ten akt się ogólnie bawi samą formułą tego, jak wygląda typowy boss, więc czasem terminologia będzie ciężka do sprecyzowania według mnie. A ja dalej podtrzymuję się, że boss, że tak powiem mówiąc pospolicie, ma po prostu napis w kolorze czerwonym przy swojej nazwie na górze, a mini-boss, które mini-bossowie, którzy będą się pojawiali, będą mieli taki kolor bursztynowy, czyli coś, co nam się już zapamiętało, jeśli chodzi o samych bohaterów. Z tego co pamiętam, właśnie kolor bursztynowy tu się pojawia w przypadkach właśnie mini-bossów, przeciwników bardzo ważnych, jeśli chodzi o fabułę. I właśnie z takiego spotkaliśmy już przeciwnika, był nim Sciron, czyli przywódca bandytów. I z nim był właśnie quest poboczny, dosyć interesujący, ponieważ sama walka była interesująca, przeciwnik po prostu w czasie walki zrzucał swój pancerz, czyli jakbyśmy mieli po prostu różne fazy. I to jest miły jakiś tam na pewno smaczek, że jakoś tą formą się tutaj chcą bawić i to na plus na pewno. Więc tak, lecimy w takim razie. Jesteśmy w przedmieściach Kenchrai. Jezus Maria. Przedmieście Kenchreai, okej. Tak czy siak, jeśli chodzi o fabułę, po prostu musimy się dostać do tego portu Kenchreai i wypłynąć do... może nie Skandynawii, a... To chyba Galia będzie. Germania, na pewno to dzisiejsza Germania będzie. Także setting się kompletnie zmieni i wyruszymy po prostu w całkowicie nowe otoczenie, bo na razie jednak jeśli chodzi o Titan Questa, podróżujemy po świecie typowo starożytnym, a teraz jednak wyruszymy w krainy kompletnie odmienne, jeśli chodzi o O wszystko praktycznie, bo teraz teoretycznie nie będziemy czuć, że jesteśmy w starożytności. Będziemy bardziej czuć się, że jesteśmy w takim bardzo wczesnym, ale jednak średniowieczu, zwłaszcza zwracając uwagę na wizualny aspekt, w sensie na budynki, na to wszystko, bo jednak kultura osobiście według mnie germańska, celtycka, no to jednak z takim typowym średniowieczem się nie kojarzy. Chociaż jasne, że tak przecież istniało, ponieważ wszystkie te plemiona germańskie, które podbiły Rzym, no to one musiały zapoczątkować swoje istnienie przecież w starożytności, żeby podbiły Rzym. Aczkolwiek mi się jakoś osobiście ten akt kojarzy, jasne, jesteśmy dalej w starożytności, ale on tak settingiem fajnie podchodzi pod jakieś czasy trochę późniejsze. I przecież mamy to przecież opowiedziane w pierwszym questie Kłopoty Nowego Wieku. To jest taki fajny motyw. Tylko w takim razie, czy nasza postać jest jakaś nieśmiertelna, czy o co chodzi, ale to takie za głębokie rozkminy, żeby o tym tak debatować, myślę. Bo nie w tym sens. Sens jest taki, że tak czy siak po prostu będziemy podróżować do Germanii, która będzie kompletnie inna stylistycznie i to jest naprawdę mega i Germania jest chyba najładniejszy według mnie, jeden z najładniejszych miejsc w Titan Questie, zwłaszcza najbliższe miasto, do którego na pewno dojdziemy. Ogólnie tutaj jakieś nowe itemki na mnie dropnęły, ale tutaj mamy na przykład zbroję trytonów, trójząb, także no fajny motyw. Jakiś tam nowy ekwipunek. Tego na pewno brakowało, jeśli chodzi o typową Grecję. I na pewno ten brak jest już, że tak powiem, no zniwelowany przez to, że jednak mamy trytonów, ich zbroje, trójzęby, więc to na pewno na ogromny plus. No i tutaj już nam się rysuje powoli ten cały port. Jednak zanim wejdziemy, jeszcze tam sobie wokół przejdziemy, żeby oczyścić całkowicie okolice, ponieważ tutaj jeszcze kawałek nam został pusty, bez mojej eksploracji, więc tam sobie zawędrujemy na spokojnie, żeby wiadomo wyczyścić mapę, bo to daleko nie jest, a jakaś skrzynia i trochę expa zawsze, że się dropnie. No i teoretycznie już się żegnamy już pełnoprawnie z Grecją, ponieważ właśnie zaraz wypłyniemy z Kerenhai z Grecji do Germanii. Prawdopodobnie przez rzekę Ren, Dunaj, coś takiego tam było właśnie wspomniane. Może nawet tutaj będzie. <laughs> Okej, tutaj jeszcze nic nie mamy o rzekach, ale myślę, że będziemy płynąć przez... Tak mi się wydaje, że przez Ren, przez Dunaj, coś takiego. Także fajny, fajny motyw, jednak takie klimaty odmienne od tego, co było. Ja tu sobie jeszcze troszeczkę ten port tak zwiedzę. Brakuje jakiegoś kupca według mnie w tym mieście, bo portalu ja bym nie oczekiwał, jeśli Korynt mamy jednak no aż tak niedaleko. Nie, sorry, to Sparta jest, pomyliło mi się. <laughs> Megara. No. Wszystko blisko siebie, tak czy siak, więc nie oczekiwałbym tutaj portalu, ale jakiś kupiec mógłby być, ale nieważne. Tak czy siak płyniemy do Heuneburga. Ale tu chyba nam...
Yes, stranger. We are heading north. The Celts are a peculiar bunch, you see. They all wear leggings like those. We'll go to the Black Sea, not the River Danube.
Morze Czarne, Dunaj...
The way is longer, but we don't have to. There is one story that the first current. We've just finished loading the ship, so we're ready to go while the tide is still low.
No, także dobrze coś tam myślałem właśnie na Dunaju, że będziemy płynąć rzekami. Także płyniemy do Heuneburga. I tutaj pełnoprawnie zaczyna się Ragnarok, w sensie nagle stylistycznie, graficznie to idzie wysoko, naprawdę, jeśli chodzi o jednak detale tego, tekstury tego wszystkiego. Nagle jest tak po prostu strzał z liścia, że tak brzydko powiem, bo to nagle wygląda tak ładnie w porównaniu do tego, co było wcześniej. Te tekstury tego wszystkiego są znacznie ostrzejsze i lepsze. Widzimy, że wchodzimy pełnoprawnie w DLC, bo wcześniej mieliśmy po prostu jednak tekstury, wszystko, co było wcześniej w Grecji, bo byliśmy w Grecji, więc wiadomo, że twórcy użyli sobie tych renderów wszystkich przedmiotów z Grecji. No i mamy również trollów, czyli nowych przeciwników w Ragnaroku. Fajny motyw, świetny motyw. Tutaj się już naprawdę dużo dzieje i pełnoprawnie ja się już jaram, bo jesteśmy już pełnoprawnie w Ragnaroku, czyli i jesteśmy aktualnie w mojej ulubionej części tego dodatku <laughs> chyba, czyli na sam początek jest, mi się zawsze mega podoba. Jakby, o mój Boże, widzicie ten gród, jakby ja się jaram osobiście, w Titan Questie zawsze się przyzwyczaiłem do jakichś takich miast starożytności, a tutaj mamy po prostu pełnoprawny gród. Genialny motyw. I zbroja wojowników. Odmienna jest kompletnie, bo nie mówimy, że już wojownik ma tę samą twarz co gracz, to już się czepiać tego nie będziemy, ale nagle zobaczycie, że nagle kupcy mają kompletnie inny ekwipunek, w zależności od tego, w jakiej krainie my jesteśmy.
Hey, you. Yeah. Hey, my wife.
Ja się osobiście jaram i to jest znacznie większy hype niż to, co było w Atlantis.
Why? Well,
Bo tutaj się tak dużo nagle dzieje wokół nas. Jak mamy jakieś questy poboczne, którymi się oczywiście zajmiemy.
I am going to get
I ja się jaram bardzo, czuję takie uczucie czegoś wielkiego, co będzie przed nami i naprawdę wiele, wiele przed nami, jeśli chodzi o tą serię i o ten dodatek.
Oczywiście mamy nowy portal i jesteśmy w Heuneburgu i jesteśmy dosłownie już tutaj w kraju celtyckim, w Germanii, można powiedzieć. Karawana, czemu nie? Co mamy z karawany fajnego? No niekoniecznie widzę coś.
Until next time.
Ale mamy kupca, uwaga, panie i panowie.
Hail, soldier. I see you've come a long way from the south.
Celtyckie karwasze, koszule, nogawice,
Are you looking for a proper fight?
tasaki, nabijaki. Tego jest naprawdę dużo. Jakieś nowe tarcze. Wow. I też mamy przy okazji nowe kolory. I jasne, że sobie to ogarniemy. I kupimy sobie bordowy, bo tak.
Tartarus give you
Okej, bardzo fajnie.
Try this.
Kolorystycznie na pewno coś nowego i jednak odchodzimy od tego motywu, który mieliśmy w Atlantis. Tam jednak biegaliśmy tak troszeczkę bardziej nieubranym, ponieważ tam był klimat znacznie cieplejszy.
Good.
Tutaj będzie klimat odmienny kompletnie. Dobra, tak na szybko chcę sobie zobaczyć, czy mamy tu jakieś itemki, które mi się ewidentnie przydadzą względem tego buzdyganu, bo jednak buzdygan z ostrzami, przepraszam, grając przez kilka aktów, to jest naprawdę szok. <laughs> Tego bym się aż tak nie spodziewał, ale nie widzę nic takiego nadzwyczajnego. W sensie mógłbym wyjąć esencję z tartaru, albo stracił buzdygan. Czy to mi się opłaca? No nie do końca, więc jak na razie w tym sklepie tutaj nic nie ma fajnego. Te nabijaki są jednak...
May Tartarus give you
Brakuje im damage'a, że tak powiem. Dobra. Tak czy siak, idziemy teraz w tym kierunku. No tu mamy herszta tej wioski.
The warrior. I am bored. What isn't there to do?
No i w takim razie teraz możemy już pełnoprawnie zawędrować dalej z Heuneburgu, ponieważ to była część questu głównego, że po prostu musieliśmy porozmawiać z hersztem tej wioski, jeśli chodzi o samą tą wojowniczkę ze Skandynawii, Ilwę. I tutaj właśnie pojawi się motyw walki z Azami, czyli jakimś tam, prawda, inną nacją. Jednak jeśli chodzi o ten cały spisek, myślę, że jeśli ktoś zna mitologię nordycką, raczej wie, kto może stać za spiskiem. Ja nic kompletnie nie powiem, nie będę zdradzał fabułę. Patrzcie, kamienie, jak fajnie. Nowe kapliczki, one są takie ładne, jakby drewniane takie są zdobienia. To jest tak bardzo ładne i stylistycznie kompletnie odmienne i nowe, że... O, mamy złodziei też. Czemu nie? To nie tak, że bliżej Polski jesteśmy, więc jest więcej złodziei. Absolutnie. No jesteśmy w przedmieściach Heuneburga. Siema, co tam u was? Dobrze? No to dobrze. Okej.
Ja się naprawdę <laughs> jaram, jakby uwielbiam tą część tego dodatku, tej samej gry, jakby to jest jeden z moich ulubionych momentów samego Titan Questa. Więc będzie miło, jak dacie łapkę w górę i będzie <laughs> wtedy fajnie. <laughs> A także no, lecimy w takim razie przez przedmieścia Heuneburga i to jest kompletnie inny motyw, w sensie no, czujemy się, jakbyśmy byli po prostu w jakichś okolicach grodu średniowiecznego, no te domy takie, one mimo wszystko podobne domy przecież były w Grecji, a teraz i tak tak wyglądają. Okej, także jeśli chodzi o ten sam setting, jest naprawdę kompletnie odmienny, ja się <laughs> po prostu jaram tym wszystkim, jak to ładnie wygląda. Znacznik bitewny, więc fajny damage wlatuje, chociaż szczerze 900 damage'a na znaczniku bitewnym to nie jest tak dużo, jakkolwiek to może dziwnie brzmieć. To jest takie... O, bez szału. Ale to jest wszystko spowodowane tym, że nie dropię niebieskich itemków i w tym odcinku również będzie z tym pech. Dobra, to był sarkazm. Co mi się dropnęło? Nie ma ucieczki. Odporności. Całkowite obrażenia. Ładne. 9. Tak! Tak! Wreszcie coś mi podniosło damage i jest niebieskim itemkiem. Boże święty, co to za czary się dzieją? Niech mi znacznik spadnie, żebym widział i normalnie mi. 6, 7, 7, 6, 5, 6. I jeszcze mi szybkość ataku wzrasta strasznie. I obrażenia na sekundę mi lecą do góry bardzo. Jezus Maria, wreszcie mi dobre itemki dropią. Przez całe Atlantydy nic mi nie dropnęło dobrego. W Hadesie miałem problemy straszne. Wreszcie gra robi się łaskawa wobec mnie. Dziękuję. <laughs> O, nie mam w ogóle potek. Widzę, muszę kupić. Mam daleko? Heuneburg, jestem leniwym człowiekiem. <laughs> Ej, to jest dobry odcinek. To jest jeden z lepszych odcinków jak od naprawdę dawien dawna. Bo szybko, szybko, szybko. Dobra, już mi wyłączy się pewnie.
Greetings, stranger.
Ta.
I'm looking after these goods until my master, the great druid Archibald, returns to the forest.
Niech będzie tego 200.
Can I interest you in something?
Tego z 300.
Sucellus be with you, stranger.
No mogę sprzedać szczerze, jakby to mi jest kompletnie już niepotrzebny item.
Was something not quite right?
Siema.
Goodbye.
Goodbye. 4, 5. Dobra, lecimy. Drugi niebieski item, na którego możemy używać. Ja jestem w szoku. Ja aż normalnie dawno takiego szczęścia nie zaznałem w tej serii. Naprawdę kilka dobrych odcinków. Nie licząc napierśnika, bo on też był dosyć niedawno. Bo napierśnik dropnął mi z Telkina pod koniec aktu ostatniego. Trolle łomacze. Uważajcie na nie, bo one tymi skałami mogą rzucać i to jest ich najgorszy cios. Ale z nimi po prostu łatwo, po prostu raszujemy na nie i nie ma żadnego tam większego problemu.
Dobra, ale nie, naprawdę, początek aktu leci nam tak łatwo, że to jest coś po prostu pięknego. Także, no, bardzo optymistycznie zaczynamy ten akt. No i samą Atlantydę skończyliśmy mega optymistycznie, jednak tych bossów bardzo łatwiutko rozwaliliśmy. Tiamata i Telkina naprawdę bez większych problemów udało nam się pokonać. Bez w ogóle żadnych problemów. A Szapska Jura, dzień dobry. A to, co się działo w Hadesie, no to był stan umysłu kompletnie. Dobra. Uwielbiam te miejsca. Jakby zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jakby... Czy to nie jest ładny setting? Śliczny. Oznacznik bitewny kolejny. Ależ gra łaskawa jest dla mnie, naprawdę. Łamacze raszujemy, pamiętajcie o tym. Ponieważ one mają największy, najgorszy cios na odległość właśnie, a jeśli jesteśmy na bliski dystans, na bliższy, no to wiadomo, że nie zrobi nam aż tyle kuku, mówiąc potocznie. Po prostu raszujemy go jak najszybciej. Jeszcze by ten szaman kości, nie pamiętam, jak dokładnie się nazywał. Ale jeśli go spotkamy, to muszę wam powiedzieć, że on o dziwo jest naprawdę niebezpiecznym przeciwnikiem. To nie jest żmijowy mak, jeśli chodzi o smokoczłeki, ale o dziwo naprawdę jest w stanie nieraz zabić. Niespodziewanie kompletnie, ale jest w stanie to zrobić. I teraz też mi trochę życie zabrał. Mega nietypowy przeciwnik, nie widać po nim, że może być taki niebezpieczny. Ale tak, zdarza mu się naprawdę zaskoczyć gracza, i tak mówiąc kompletnie szczerze, bo jest bardzo niepozorny pod tym względem. Dobra, my idziemy w tym kierunku, ponieważ kierujemy się w kierunku tej kopalni soli, ponieważ mamy zadanie poboczne, jeśli chodzi o kopalnię soli. Halo, przepraszam bardzo, kopalnia soli Titan Questie, kopalnia. Nie podróżowaliśmy nigdy po kopalniach, niczym takim. Mieliśmy tylko jaskinie grobowce. No to jest coś mega fajnego i pika uczty. Normalnie. O, jest ten. Zaklinacz kości. Uważajcie na nich naprawdę. Niepozorny przeciwnik, który może nas nieźle zaskoczyć. Dobra.
The mine is closed. If you really want to go in.
No, mamy zadanie poboczne. Białe złoto. Dobra. Także lecimy z tym questem. Jesteśmy przy kopalniach soli. Kompletnie inny setting. No to ładnie wygląda po prostu. A ja coś wziąłem. Sorcie.
Także przez 20 minut odcinka jaram się tym, jak to ładnie wszystko wygląda, a przez kolejne 5 minut zabijam przeciwników. Tak dzisiejszy odcinek w skrócie. No ta kopalnia ogólnie jest naprawdę duża. I myślę, że przy tamtej fontannie skończymy ten odcinek już. Jako dodamy questa. O, Kapitan Straży. Ale tu też będziemy mieli mini bossa, można tak powiedzieć. No coś takiego. To tak jakbyśmy mieli mrocznego satyra szamana w Helos. Tam był ten szaman, który był jakby bossem Helos. On teoretycznie nie był bossem i ja go nie liczę jako bossa typowego, tylko jako takiego mini bossa wstępnego. Znowu coś zebrałem przypadkiem. Prawdziwym bossem już takim pierwszym pierwszym jest Nessus w Sparcie. Ach, to były czasy. To były czasy. Teraz to nie ma czasów, nie żartuję. Teraz też są czasy. Piękne, piękne. Dobra. Łatwiutko leci naprawdę. Chociaż ten boss, który spowodował to, że te wszystkie trupy się obudziły w tej kopalni, no może być problematyczny, bo on jest dosyć irytujący, ten gość. Tyle wam o nim mogę powiedzieć. Ale myślę, że sobie z nim na pewno poradzimy bez oby większych problemów. Ale dropnąłem dobry item. Wow, fajnie. <laughs> Jestem w szoku. Dobra, lecimy tutaj. Czyścimy klasycznie calutką kopalnię. Dobra, siemanko, lecimy dalej. Kierują się w dół. Ogólnie takie wąskie jaskinie przejścia. Dosyć nietypowe to jest i chyba to już pojawiło się spokojnie w Atlantis, ale tutaj również to się tutaj pojawia. W sensie takie wąskie jaskinie, przejścia korytarzowe. Tego będzie dużo w tym akcie, naprawdę. Takich rozwidleń podziemnych. Chociaż tu jak najbardziej pasuje, bo jesteśmy jednak w kopalni. To ma sens. Kafar. A nie nabijak, okej. Nabijany kafar. Dobra, dosyć śmieszne, że mi się to nazwy pomyliły. Tak jakby. Ale dalej jest ten kafar słaby, tak? 64. No, nie ma co porównywać. Spiralny pierwszy. Itemki rybołowa są naprawdę bardzo potężne i Ja bym osobiście poszedł pod to jednak. Pod damage, bo itemki rybołówstwa są naprawdę dobre. Ale sobie może wyjmiemy krew demona, żeby sobie tak jednak tą odporności wsadzić tutaj, bo czemu nie? Jako taki balans, żeby nie było. Ale okej. A chyba już tam się na pewno pojawi się już na mapie nasz przeciwnik, czyli mściwy duch. O mój Boże, on będzie mściwy. Ghostbusters taki trochę. Ale co, poradzimy sobie z typem. A, wziąłem coś przypadkiem chyba. Ta. Chociaż ten secik... Nie to. Ale kill-off też możemy mieć kill-off, żeby nie było. Ładnie to wygląda, no bardzo ładnie według mnie. To naprawdę ładnie wygląda, ja bym tak chciał nosić, gdyby jakieś było ładne, bo ślicznie. Jeden z ładniejszych itemów, taki zwykły podstawowy, ale jest taki ładny, że... O. Dobra, mamy naszego ducha. Ja go spróbuję jeszcze zrobić szarżą. Chyba, że sobie poradzimy bez. Bo oczywiście zbafowało nam wrogów wokół. Dobra, to było jednak banalne. Myślałem, że będzie trudniejszy. O i jakieś tam orba nam dropną, więc czemu nie? Akurat to było naprawdę proste. Tego się nie spodziewałem. Dobra, mamy quest, który będziemy musieli oddać w Heuneburgu, myślę. Dobra. On kiedyś mi robił problemy, ale to chyba było na epickim, inną postacią. No. To trochę zmienia postać Rzeszy.
You can't hold any more.
A, już jestem pełny? Nie mówcie. Ale kurczę. To już tak... O, to też jest taki ładny item. No kurczę, no. Wizualnie to nie można iść pod to, chociaż to wygląda naprawdę ślicznie. Tutaj coś jeszcze mamy. No fajnie, więcej miejsc, żeby itemki dropnęły, których nie będę mógł podnieść, właśnie o tym mówię. Ja jeszcze łuk spokojnie zdobędę. Celtycki łuk, fajnie. Opsa. Kapitan. To jest coś takiego, że no ja mówię, no przy tym gościu będą problemy pewnie, bo będzie ciężkie przy tej postaci. A tu takie, o, to tyle, okej.
Tak łatwo leci. Okej. I ewidentnie to jest moment, gdy już musimy się wrócić do Heuneburga. Oddać questa, myślę już tego na spokojnie. I wyjdziemy z kopalni i zbieramy się do końca odcinka. Myślę, że jak na pewno rzeczowy był, bo dużo się stało, dużo się wokół nas zmieniło i no pełną gębą zaczęliśmy po prostu już ten akt ostatni przecież w naszej przygodzie.
A new weapon?
100 damage'a spada. Wow. A to, ten tasek? Okej, nie ma co porównywać. Aż wstyd, taki damage słaby. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie będzie mi się chciało bawić tam, bo i tak strasznie dużo dam tych esencji. Więc nie mam ochoty się w to bawić znowu. Posprzedaj te wszystkie itemki niepotrzebne. Chłopco macha łapą.
So, thank you very much, stranger.
Dobra, nie ma problemu, byczku, nie ma problemu. Dobra. Oddzielmy grubą linią to, co się działo w Atlantis.
Need anything taken over the Alps?
Czyli... Ale dlaczego to nie jest tak dobry item? W sensie... Dlaczego? To nie wiem. Ale... To sprzedam już całkiem.
So long.
Jest tu ten mistyk? Jest. Tylko...
You want some more?
tą tarczę sprzedam już całkiem.
May the Tartarus give you strength.
To jest czarodziej. Stradaseta to się przyda, bo to jest jednak item święty. Dobra. Grubo krachą się oddzieliliśmy od tego, co było Atlantis, bo tam próbowałem coś pokminić.
How could you do this? How could you do this to me? How could you do this to me? You're not a hero.
Wal się. Tam po prostu w Atlantis trochę próbowałem ogarnąć jakimś coś z reliktami, ale to nie wyszło mi mega jakoś tam skutecznie dobrze, więc to chyba nawet wyciąłem z odcinka, bo próbowałem sobie jakieś tam itemki powzmacniać, żeby to wyszło mi lepiej, ale to był taki miarodajny efekt.
Transport Iberia west of Iberia.
Więc grubą krechą się odciąłem od tego i jest fajnie, jest dobrze naprawdę. I polujemy na nową broń, naprawdę kompletnie muszę tą broń sobie zmienić, bo to jest broń, którą się kończyło spokojnie akt trzeci. Tam się zabijało Tyfona na Olimpie tą bronią. Ale Tyfon już był naprawdę wiele odcinków temu, a ta broń trzyma mi się przez wiele aktów. Więc halo, <laughs> dlaczego jesteś tak dobry?
W sensie, co on taki... 27% obrażeń fizycznych. Okej, to dużo daje, to dużo daje. To mnie kompletnie nie dziwi w takim razie. To jest chyba najsilniejszy buzdygan z ostrzami, jaki widziałem w życiu, bo tak długo jedna broń, żeby służyła, to naprawdę jest wow. Coś niespotykanego na pewno. Dobra. W takim razie oglądaliśmy questa pobocznego z kopalnią soli, czyli białe złoto. Jeśli chodzi o questy poboczne, mamy jeszcze quest przez żołądek do serca. Malutki, śmieszny quest, który sobie ogarniemy to w następnym odcinku, myślę, na spokojnie. A ten odcinek będzie się już zbliżał do końca. Więc idziemy do fontanny i tam skończymy ten materiał. Więc fajnie. Tak, gościu. Znów pracujecie, fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. Tak chciałem zagadać, wiadomo, po questie, bo czemu nie? Więc mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy dalej zmierzać przez Szwabską Jurę w krainy mojego ulubionego momentu samej gry. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach.